Adam, słychać go czy nie?
Nie.
Ja pierniczę, słyszę po głosie Adama, że mnie wkręcacie.
Nie, nie słychać się.
No wiele bardzo mnie nie słychać.
Dajcie w gotowości.
Dam.
Nagrywamy odcinek u Adama na film. A wiesz jaki odcinek?
To pewnie zdenerwiania mnie.
Siema skibidi POM!
Nie. Nie.
Wiem, będziecie mnie wnerwiać.
Nie, tego. Pokazujemy swoje skille dzisiaj.
Mam pokazać twój skill?
No. Jak w ogóle masz jakiś.
No to nie wiem, ale no to maja.
Aha, dzięki Adam.
Nie ma za co.
O ty... O, nie no, wy nagrywacie y, odcinek z wnerwiania mnie.
Nie.
Na sto procent.
Dobra, nie no, żartowałem, Franek.
Nie wkurzamy się, tylko robimy, kto robi więcej fragów challenge.
Uspokój jajka. Okej, spokój jajka.
No to ja... No to okradnij sobie fragi.
Nie ma kradnięcia fragów, bo nie będziemy z sobą grać potem.
Kurde, butelka mi spadła.
Jak ktoś kradnie fragi, to not Sigma.
Ale jesteś.
My po prostu chcemy zrobić wina, to ja, ja bym chciał na filmie mieć wina, bo to będzie mój pierwszy win na odcinku.
Powiedz to Adamowi czasami. A, wina chcecie! Dobra, to robimy dzisiaj wina.
Mhm. Wina robimy.
No a co?
Nic.
Gówno.
Powiedziałem...
<laughs>
Powiedziałem normalnie. To nie...
Nie. Powiedziałeś...
Ale edity robię.
Okej.
Ale ja robię, co to kurwa?
No co masz problem?
Okay.
Ale ja mam edity.
Aha, Oskar, ja się śmieję, a ty odbierasz to, jakbym ja cię obrażał.
Widzicie? Widzicie, jaki ze mnie Sigma? Aż musicie
Tak,
No.
zasubskrybować.
odbieram. Aha, bo my nagrywamy z głosem?
Gramy normalne Battle Royale.
My już nagrywamy?
Ale to z głosem nagrywam.
No my już nagrywamy.
Ale z głosem?
Siema widzowie!
Ale z głosem czy bez?
No my już nagrywamy od lobby.
Aha.
Aha.
Ale z głosem czy bez?
No z głosem.
Siema, siema widzowie, jesteście wszyscy wielkimi idiotami.
Ale to nie.
Mm.
Jeden like to... Yy, nie.
Trzy subskrypcje. Jeden, no dobra, skoczy z mostu, z tam gdzie lecimy, czyli tu.
Jeden raz, jeden raz pokażę dupę Ice Spice.
Jeden sub to jeden I Q dla Oscara.
Nie.
Nie, przepraszam, dla kaktusika. Więc chodźcie na kanał Kaktusik Drzewo.
No właśnie, zapraszam, zapraszam.
Nie pierdź. Proszę cię, nie pierdź.
Zgłaszajcie się w komentarzach, kto z was ma jaką ra...
No nie pierdź.
Ej, no widzowie, widzowie, zgłaszajcie się w komentarzach, kto z was jaką ma rangę na zwykłych rankedach. Pochwalcie się, widzowie.
Ja biorę epic skrzynkę.
Dobrze.
Nie się chwalić. Nie wiem. Mogę się chwalić. To jest giemki. Nie mają unreale.
Ej, na mnie te... Tylko nie wiem, kajtem... Materiałem.
Ja wiem, że oni mają unreale.
Ej, na mnie! Strzelał we mnie!
To zabij.
No właśnie.
Nie, bo nie umiem.
No kill rób, kill. Content, content. Typa mam.
Dead?
dwadzieścia dziewięć dostał. Wiem, widzowie, że lubicie, jak, jak, ja, jak ja gram, bo wiem, że gram beznadziejnie.
Dobra, dobijam. Ja też gram beznadziejnie.
Lepiej od ciebie.
Oj.
Przynajmniej.
Mam najlepszy dar, dar, mam najlepszy dar.
Czyli wody.
Ej, Adam, chodź, idziemy się leczyć.
Będziemy się leczyć.
Tak, będziemy leczył, leczył.
Ale to ja chcę z wami.
Mm, będziemy się leczyć.
<laughs> No, na co ciekawy jestem.
O! Sigma, Sigma Boy.
Nie.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Nie no, to jest ewidentnie.
Gdzie jest Adam?
No, w dupie. Wiesz? W dupę.
Ty już masz Franek fulla.
No.
Idź. No to idź od nas.
Nie bądź taki niemiły może. Albo nie, bądźmy niemili. A no, dupa, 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 Franka, dupa, Franka.
Dobra. Pa, pa!
Nie żartowałem, no.
To pa.
Jezus Maria.
Jak nie chcesz...
Jeszcze...
Jak nie chcesz z nami grać, to nie graj.
Ja powiedziałem, że nie chcę z wami grać, nie, więc ogar dupę.
Ale powiedziałeś papa.
Ej!
Co?
Ja miałem różową kierownicę, weź.
Dobra, poczekaj, tylko cię przygłośnię, bo jesteś tak cicho.
A teraz?
Cicho bądź.
Dobra, przygłośniłem czat głosowy na moim.
Wziąłem mój mikrofon do przełyku. Duszek.
Oskar, chodźmy na typa.
Chodź.
Gdzie? Gdzie, gdzie?
<coughs> Wiecie, że zabiliśmy całe trio.
Odbycie. Wiem.
No tak. Bo jesteśmy młodymi sygienkami.
O, o typy.
Ej, auto!
Lecę pomóc.
Dostał. Oj, to ma.
Woda! Czekaj, ja go biorę ty. Kurde, chciałem go.
Ja chcę koronkę.
Dobra.
Hej.
Adam, chodź, dam ci. Chodź, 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 chodź.
Wszystko dobrze?
No dawaj, dawaj.
Trzymaj koronka.
Dzięki.
No i co mi bierzesz tą beczkę?
A, masz.
Mamy na auto. O, tam jest auto.
No i co mnie trącisz?
Lubię.
Siadaj.
Jak...
Zoom!
No, no i...
No co ty robisz, Franek? Skupmy się na grze.
Już nie gramy z tobą.
Dobrze. Aha.
Nie, nie, ja ja, ja, ja nie mogę przełączyć do stacji jeszcze.
Ale ty jesteś chamski, Oskar, naprawdę.
Chamski?
Ja rozumiem, możesz mnie nie lubić, ale to przynajmniej bądź miły do mnie. Bo rozumiem, jak mnie nie lubisz.
Ale ja jestem miły.
A. Aha, czyli jak ja ci jak na żarty zrobię to i ja z tobą nie gram, to cię miłem.
Ale nie kłóćcie się na odcinku.
Tak, biorę żarty prawda.
To ja chcę.
Ja, a mogę wziąć mi też tą memkę?
Jak będzie.
Tak możesz.
Dobra. Bo ja je, jeżdżę doskonale.
Peron dwa, osiem, pięć, sześć przyjechał!
Ciszej!
Zamknij ryj.
No właśnie.
Oskar, nie bądź taki do przodu, bo się przeskoczysz.
Ale Adam też powiedział, żebyś był cicho.
Gorzej jeszcze w sumie.
No właśnie.
Ja zaklepuję sobie Big
Teraz,
Okej.
Poty. I, lub minisy.
teraz się do mnie prujesz.
No tak, bo lubię.
No to się pruj, no.
Ej, budujemy Skybase'a, kiedy zdobędziemy z tego materiału?
Dobra.
Możemy.
Ej, ja się na chwilę wyciszę.
Typ!
Ej, ty!
A, dobra, poczekajcie.
Brawo.
dwadzieścia pięć. A.
Ode mnie dostał sześćdziesiąt.
Jakim prawem on z tego dostał dwadzieścia pięć?
Poczekajcie, na chwilę się wyciszę. Widzowie, dzisiaj... Dzisiaj trolujemy
Ej, auto!
Auto, auto, auto!
Franka, wiecie o tym? Nie? I... Yy, I ogólnie będziemy budować Skybase'a.
Wyrwał! On jest dead.
On ma, on ma white dwadzieścia dwa jeszcze do tego.
I wrzucimy Franka na tym.
Dawaj, dojeżdżaj, dojeżdżaj, dojeżdżaj.
Dobra, już jestem.
My typy mamy. Na dół chyba.
Ja musiałem się na chwilę wyciszyć, bo mama coś tam chciała.
Ej, fra... A, ej, l, l, chcesz...
To budujemy tego
Adam...
Gdzie jest ten typ?
Skybase'a? Mam dużo materiału.
Nie, a ty go zabiłeś?
Adam, chcesz tą pompę?
Jaką?
Szybką, szybką.
A nie, po co?
A ty, Franek?
Nie, nie lubię szybkiej.
No to co, budujemy tego Skybase'a?
Mam mało maców.
Możemy. Ale ja też.
Ja, nie, ja mam, ja mam dużo. Naprawdę starczy nam. Bo już jest połowa gry prawie.
To buduj.
Naprawdę. Damy radę, bo strefa już jest prawie mała, no.
To już buduj.
Teraz jest jakaś...
To możemy.
Naprawdę.
Ale ja nie mam, ja nie mam żadnej rotacji.
No ja, ale ja mam impulsy, może będziemy mogli razem.
To masz problem.
Ja mam teleporta i impulsy, polecimy razem.
Oskar, co ty jesteś taki niemiły do mnie?
Jak będą nas kolapsowali, to razem polecimy po prostu.
Tam się biją.
Widzę.
Chodźcie, chodź.
Tylko uważaj się, bo tam typy są, no właśnie.
No.
Dobra, ja żyję. Dobra, Franek, nie mogę się teraz uleczyć, bo typy są.
E, chodź tu. No.
On się bije z
Ja uciekam, ja uciekam,
Nie.
innymi typami.
ja się boję.
No ale dlaczego mnie na plecy nie weźmiesz?
No bo uciekam. Nie można biegać na
Aha, dzięki, Adam.
Uciekamy.
plecach. Na plecach nie można biegać, kiedy się kogoś ma. Dobra, leży, sorry, że ci go...
No dobra, zadałem mu za sto.
Dobra, sorry, że ci go zabrałem. Dobra, idę go dobić i uleczę Franka.
Ej, jeden dostał dwadzieścia trzy. Ej, to są już ludzie.
Nic nie miał.
Adam, Adam, Adam.
Oskar, tylko nie, nikt, nikt ci nie skolapsuje. Dobra, chodź.
Nie ma do rotate'u. Właśnie, czego nie lecz?
Ale.
Weź kartę i uciekaj.
Już uciekam.
Aha.
Uciekamy, bo to, to nie ma sensu.
Do burzy chodź. Ja mam dwie apteczki.
Ja mam splesze.
Ja, ja mam dwie apteczki i dwa splesze.
Hej. Mogłeś rzucić.
Fajnie.
No to nie, nie wiedziałem, że lecicie do strefy.
No ale mogłeś rzucić, skoro już umierałeś.
O, o jednak, jednak mi gry nie skraszowało.
Myśl. Ja muszę się na chwilę wyciszyć. Ej, ej, widzowie, udało się. Tak właśnie chcieliśmy zrobić.
Ej, typy!
Tylko nie miało być to w planie, żeby, żeby tego, żeby umrzeć tak dużego. Bo ja nic nie miałem i chciałem, żeby Oskar został na dole. I ogólnie e, uda, udało się. Z, zabiliśmy Franka. Nie bierzemy jego karty. Będzie dobrze. No i będzie troll super. A później będziemy go wzywać. Dobra, siema, już jestem.
Tam są typy, uważaj.
Dobra.
Oni kampią. Oni kampią, widzę, bo ja wyszłem.
pięćdziesiąt. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja dostał sto. sto ma, mniej.
No on ma pięćdziesiąt H P. Jestem do ciebie.
sto mniej ma I Q.
dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery.
Oni o mnie nie wiedzą.
O mnie wiedzą.
No dawaj, dawaj, dawaj!
dwadzieścia cztery.
Dojedź go może.
Po co?
Dead jeden.
Ale, e, Oskar, no właśnie, dlatego, żeby go dojechał.
Lecę na, na, lecę do tego. Co ma lubię?
Ale.
Jak się czujesz? A nie, nie dostał nic. piętnaście dostał.
Na Oskarze.
E, dostał w boksie.
Brawo.
Ale mam mało H P.
Ucieka dołem. Kartę jego wziął czterdzieści siedem.
szesnaście. Tepnął się. Ja się lecę, ja się leczę, ja się lecę, ja się lecę.
Ale to wróćcie poproszę po moją kartę.
Ja się lecę.
On tu siedzi.
Jezu, góry. Widzę, co tu się dzieje. Sorry, że mogłem się popchnąć. Dostał czterdzieści osiem. A ze mną nie. Super. Oskar, bo ja tu umrę w tej burzy.
Dobra, olejcie ich. Idźcie, idźcie po moją kartę.
Nie damy rady już.
No nie mamy tyle!
Nie mamy tyle H P.
O kurde, dostał takie... Z taką strefę.
Nie mamy, nie mamy H P w...
Jezu, macie sto sześćdziesiąt metrów po to.
No nie mamy H P w ogóle. I nie leczenia.
Kolejny.
Ale mieliście auto.
A się zatopiło się.
Dostał. Dead zabiłem!
Jesteś naprawdę głupi, Franek. Ja ci nie głowy.
Dobra, dobra, nie.
Tak to byśmy we trójkę umarli.
To nie graj z nami. No jeszcze się, no się obraził. Powiedz, że miałeś apteczki, chłopie.
No trudno. Zdążę, okej?
Ja też żyję. Ja żyję jakimś prawem.
A ja zdążę.
On się zrage'uje, bo nie... Nie umie zrozumieć, że...
A ja kiedy się wyciszałem, to tak naprawdę mówiłem widzom, co robimy dalej.
O.
I wiesz, o jaki content mi chodziło.
Wiem, wiem.
Dobra, mamy szesnaście H P. Sorry.
Czekaj, tam typy są, uważaj.
Widzę. dwadzieścia dziewięć. Ja mam takiego słabego aima dzisiaj. Jezus Maria.
Ja muszę uciekać.
Chętnie bym też uciekł, wiesz. szesnaście, szesnaście sekund mogę być w burzy, a burza idzie. Jak się z tym czuję? Dobrze, no.
Mogę, mogłem się wyrzucić maskę oni.
Tylko na mnie z katany leci. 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 Jak się z tym, jak się z tym czuję? Dobrze.
A, on wyszedł, on się rozpłakał.
To jest taki katana. No nie wiem, nie wiem, katanie, katanie. Ja, ja nazywam taki katanie. No jak się z tym czujesz, ty, że, że grasz z kataną i nie masz kanoty?
A ty dalej nagrywasz, czy już nie?
No nagrywam. Wygraj to. Dobra widzowie, udało, udał się nam mój plan. Yy, I... Jezus Maria, dzisiaj się wysłowić nie umiem. I udało się nam wkurzyć Franka tak, że wyszedł z gry. Udało się.
Słyszę motor.
No ja też słyszę. Jakby co, widzę, że to mam taki smaczek.
Kurde.
Kurde, ale i tak nie obchodziła nas wygrana.
No Sigma. Ja mu piszę, że się spłakał.
Dobra, wychodzimy do lobby. Lub za dwa dni. Zależy. Ile będę miał nauki. I nara. Pa.
Cześć.